AVerMedia. Pojedynek youtuberów. Tivolt, Seto, Ro, Rojo, Kubson, C T S G, Hanta, Judi. Hej, cześć wam wszystkim, a szczególnie witam Tivolta i Seta, którzy będą ten film oceniać. Witam was w pierwszym pojedynku youtuberów, w którym to e, zmierzą się właśnie siedmiu znanych youtuberów i Judi przeciwko hejterom, na których czele stoi niejaki samuraj. Czy youtuberzy będą w stanie oprzeć się atakowi hejterów? Przekonamy się już za chwilę, bowiem właśnie pierwszy ruch ze strony hejterów. Już samuraj celuje i C T S G. Oj.
O, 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 o.
Oczywiście? No jak widać, chyba się... Chyba Tivolt uważa, że tak. No i teraz tylko musi jeszcze uciec. Czy ucieknie wystarczająco daleko? Boję się, że nie, ale... A jednak! Jednak uciekł wystarczająco daleko. Lamus oberwał. No i oberwał dość mocno, co daje przewagę chwilowo youtuberom. Wiemy, C T S G ma naprawdę słaby początek. Wszyscy go biją. Oj, no to musiało zaboleć, trzydzieści życia poszło.
Come on.
Czy trafi? Czy Seto rzeczywiście trafi?
Trafiłem.
Wchodzi on tam gdzieś na dołek, chce być w miejscu, w którym może najmniej oberwać i Rok obrywa i wleci prosto na minę, oby to był niewypał. Ach, niestety to nie był niewypał. Wiatr jest dość mocno niesprzyjający, mimo wszystko zamierza strzelić, gdzieś tu oddać strzał. O mój Boże! Ależ mało brakło, żeby B D J Q P oberwał.
Shit.
Chwilowo nikt tego nie wie, cały czas rozmyśla, co by tutaj zrobić. O mój Boże, podstawia dynamit sam pod siebie. Aj! A więc taki mały kamikadze oberwał nawet troszeczkę więcej od Roja. No ale teraz właśnie przychodzi pora na naszego Roja, który, który myślę, że podstawi mu równie coś miłego. Myślę, że to też będzie dynamit. Yy, oj. Ach, pięknie, Rojo.
Wypatrosz!
Ale teraz Rojo skacze, co za daleki wyskok. Tam gdzieś na jakąś głowę.
Google Plus to ścierwo.
Pięknie, Google Plus poszło w dół, ale czy przeżyje? Mimo wszystko Google Plus wciąż się dobrze trzyma. Wciąż niestety youtuberzy przegrywają.
Nie.
No ale teraz czas na... Oj, Hanta został widać posądzony o sprzedanie się, <laughs> bowiem uderzył właśnie prosto w niego ten oto gracz o tej jakże barwnej ksywie.
Co się kurwa dzieje?
No i chyba nie trzeba mówić, co Kubson zamierza w tym momencie tutaj zrobić. Chociaż, czy on zamierza? Tak, zamierza się odsunąć trochę dalej, żeby za chwilę zgarnąć tą paczkę, ale wcześniej rzucić święty granat właśnie do tego Do tego gościa. Oj, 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 czemu on nie zgarnął tej paczki? Zdążyła wybuchnąć, a Gimbus jakimś cholernym cudem przeżył.
What the fuck?
A jeżeli tak, to co będzie zamierzał zrobić? A nie! Jednak uderzenie w C T S G sam się poparzył.
Co za frajer!
No i podłożył alleluję. Wow! Wpadł tam w okolicach C T S G, ale to nie zmienia faktu, że zobaczcie, co za damage. Uuu, niestety C T S G też oberwał i boję się, że to może być dla niego za mocne. Szkoda, C T S G nie miał okazji pokazać swojego skilla.
Wow, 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 the fuck?
Tylko hanta, oj nie, hanta tym razem nie oberwie, więc na kogo przyjdzie pora? O mój Boże, co za świetny cios! I kubson pod wodą.
Co ty zrobiłeś?
Myślę, że dobrze wiem, co zamierzam zrobić. E, puścić super owcę, która gdzie poleci? Gdzie poleci? Poleci tutaj! O mój Boże! No nie! Oj, Rojo mi tego nie wybaczy. Tu miał zginąć zarówno Gimbus, jak i ten. To się powiodło, ale czemu Rojo? No niestety, podobnie jak hanta wcześniej, również przez niego zginął C T S G, tak przeze mnie zginął Rojo. Mam nadzieję, tarczownicy, że mi wybaczycie. Chyba widzieliście, że to było przez przypadek. Mieli zginąć tych dwóch. Oj! Nie, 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 nie! O, no i jak widać, oliwa sprawiedliwa. Natomiast tego gościa może być potem ciężko zlikwidować. No i czy to wystarczy? O nie! Spada prosto na Roka.
Co za pała?
Tylko żeby trafił, tylko żeby trafił. O mój Boże, co za rzut! O! No cóż, jeden zginął, ale myślę, że chyba założenie było takie, żeby również ci hejterzy w tej okolicy zginęli. Raczej niczego innego. E, tak jest. A jednak strzał w Hantę.
The fuck?
Tu będzie starsza pani, największy, yy, najstraszniejsza rzecz, jaka istnieje. No ale teraz zablokował przynajmniej lamusa. Tylko by ta starsza pani nie wybuchła za wcześnie. Hanta, uciekaj, uciekaj hanta. O mój Boże, ale zawróciła, na całe szczęście zawróciła i mocne uderzenie. No i teraz hanta czy Tivolt? O mój Boże, zbiornik z wodą padł. Wszyscy znajdą się teraz pod wodą, wszyscy będą tracić życie.
Oh shit.
Jednak granat, tylko Tivolt uciekaj, musisz uciec, musisz sobie poradzić. I uciekł. I czy... Oj, to bolało. Boję się niestety, że on teraz wyjdzie z wody, przeżyje sześćdziesiąt dziewięć straty życia. No to chyba mówi samo za siebie i przy okazji zabił jeszcze dwóch.
Zgiń, skurwysynu!
Coś za coś. Jeżeli mają dalej marzyć youtuberzy o zwycięstwie, muszą ryzykować. Oj, Rok na pewno nie oberwał wystarczająco mocno, ale za to hejter zginął. No i mamy już końcówkę, dosłownie jeden hejter.
Shit.
Czy on może sobie poradzić? Zwykły hejter? Czy rzeczywiście youtuberzy oprą się e, działaniu hejtera? Myślę, że jak najbardziej tak, aczkolwiek co? O mój Boże, co za fail!
Skill z Battlefielda ma się objawić właśnie w tym momencie? No przekonajmy się, ile jest w stanie zabrać właśnie życia Rock. No, niezły.
Shit.
Oj, to na pewno Rock tego nie przeżyje. Oby tylko odbił się w takim miejscu, żeby... Aj, niestety.
God!
I coś mi mówi, że to będzie... Albo nie będzie, będzie zakończone wielkim finiszem. Czy Seto naprawdę zamierza zrobić z siebie kamikadze, żeby pozbyć się przeciwnika? Przekonajmy się. Co?
A idźcie w pierony.
Zrób to, Tivolt. Piękny cios, który kończy ten pojedynek. Moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się rozgrywka podobała. W ten oto sposób Tivolt kończy rozgrywkę, pokonuje hejterów i pokazuje, że youtuberzy są w stanie przeciwstawić się hejterom w każdej sytuacji. Ja się z Wami już jednak żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że przede wszystkim podobało się również i Tivoltowi oraz znanemu również wszystkim Seto. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście przy tym filmiku, ale to tyle. Tak więc cześć i czołem Wam wszystkim i narka.